Z Ewangelii według świętego Marka. Nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. Ten fragment Ewangelii często jest powodem wielu różnych kontrowersji, dlatego że niektórzy twierdzą, że z tego fragmentu Ewangelii, w którym Jezus mówi na koniec: moim, moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego, wynika, że Jezus wyrzeka się swojej mamy i swoich braci. Tak może twierdzić jednak tylko i wyłącznie ten, kto nie odkrył ducha Ewangelii, nie odkrył całej głębi, całego piękna tego tekstu. Spotykamy dzisiaj Maryję i braci Jezusa, czyli członków Jego najbliższej rodziny, gdy stoją na zewnątrz domu i czekają na to, co wydarzy się wewnątrz. Od razu y, przez myśl przechodzi obraz sześciu stągwi kamiennych, które podczas wesela w Kanie Galilejskiej stały na zewnątrz domu, bo służyły do żydowskich oczyszczeń, a Jezusowi posłużyły do tego, żeby uczynić największy cud. Maryja i bracia Jezusa jak stągwie kamienne na zewnątrz domu czekają na to, co wydarzy się w środku. Na weselu w Kanie wewnątrz wydarzył się cud posłuszeństwa. Matka Boża powiedziała: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Usłyszała prawdziwą intencję Jezusa. A w dzisiejszej Ewangelii także cały cud dokonuje się w środku, w domu. Oto ludzie znów przez cud posłuszeństwa są porównani do najbliższej rodziny Jezusa. Jeżeli słuchasz Boga, to jesteś jak matka i jak bracia Jezusa. Te sześć stągwi kamiennych, te kilka osób, które stoją na zewnątrz domu, to jest taki dowód ewangeliczny, że czasami warto z boku poczekać na cud. Tam, gdzie jest Jezus, tam cuda się dokonują. A my, jak stągwie kamienne, bądźmy po prostu naczyniami gotowymi na to, by wypełniły się łaską. Maryja jest naczyniem, które wypełniło się łaską w dniu zwiastowania. Dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie z Ewangelią i do zobaczenia jutro.